Poczekaj chwileczkę, mam dla Ciebie dwie bardzo ciekawe okazje inwestycyjne na najbliższe tygodnie i miesiące. Jeżeli inwestujesz, zastanawiasz się w co, albo dopiero zaczynasz i nie wiesz, w co inwestować, to warto, żebyś zobaczył ten film do końca, bo te instrumenty, o których będę mówił, dają naprawdę duży potencjał do bardzo fajnych zarobków w najbliższych właśnie tygodniach i miesiącach. Dzień dobry, pozwól, że się na początku przedstawię. Nazywam się Robert Smug, jestem także doradcą inwestycyjnym i na co dzień inwestuję moją autorską strategią Market Trend Follower, która w skrócie polega na wyszukiwaniu najbardziej trendowych w danej chwili instrumentów, no i właśnie zawieraniu na nich transakcji po to, żeby uzyskiwać jak największe ponadprzeciętne stopy zwrotu. Musisz też wiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy. Inwestowanie bez wiedzy i doświadczenia wiąże się z ryzykiem. Natomiast jeżeli ktoś wie, w jaki sposób inwestować, potrafi zarządzać kapitałem, to mój sposób inwestowania jest dokładnie tak samo ryzykowny jak każda inna forma inwestowania. Tu nie ma żadnej różnicy, nie ma żadnej bezpieczniejszej czy mniej bezpiecznej formy, nieważne czy ktoś krótkoterminowo, czy długoterminowo, czy pasywnie inwestuje. No bez wiedzy i doświadczenia to jest zawsze ryzykowne. Jak ktoś wie, co robi, to zawsze jest to w miarę pod kontrolą. Dlatego zapoznaj się teraz z bardzo ważną planszą informacyjną i wiedz, że opinia o tych instrumentach to jest moja opinia na tu i teraz i ona może się zmienić, jeżeli coś na tych rynkach się wydarzy takiego, co spowoduje to, że po prostu one zaczną się inaczej tutaj zachowywać. Tylko osoby, które biorą udział na co dzień w moich warsztatach, one tak naprawdę wiedzą, jakimi instrumentami się tutaj interesuję i na jakich mam pozycje. A teraz już zapraszam Ciebie do obejrzenia pierwszej okazji inwestycyjnej. Bardzo ciekawy instrument, który już śledzę jakiś czas. Zobaczysz zapis za chwileczkę kawałka bardzo ważnego webinaru, jaki prowadziłem dla jednego z największych polskich brokerów. Jeżeli, o właśnie, jeszcze jedna ciekawa rzecz, jeżeli nie wiesz, w jaki sposób w ogóle zamienia się takie okazje na konkretne wyniki, to także zapraszam Ciebie na bezpłatny webinar, na którym właśnie pokazuję tą moją strategię, na którym dowiesz się, w jaki sposób zamieniać takie okazje na konkretne wyniki. Zapisz się teraz na to wydarzenie. Link do zapisu znajdziesz albo pod filmem, albo w opisie tego filmu, albo w komentarzu. Warto to zrobić, jeżeli nie wiesz, jak inwestować, albo nie masz jeszcze takich stóp zwrotów, które by Cię satysfakcjonowały. A teraz zapraszam już do obejrzenia pierwszej okazji.
I teraz tak, z tych instrumentów, które ja bym w tym w tej chwili obserwował, tak, które są, uważam, dla mnie mega ciekawe, no to ja cały czas uważam, że platyna ma potencjał do wzrostów. Tak? Tu może tego nie widać, ale jak sobie byście tutaj obejrzeli na przykład z wolumenem ten instrument, tak? Tu wiem, że można dołożyć, ale tutaj akurat nie mam tego wskaźnika tu uruchomionego wolumenu, to, bo ja na co dzień robię wszystkie analizy tutaj sobie w Trading, tak? Tutaj mam po prostu te wszystkie instrumenty, które w danej chwili śledzę, są dla mnie najciekawsze. Słuchajcie, mamy bardzo duży wolumen. Ten, to ostatnie nawet podejście tutaj, czyli ten, ta ostatnia fala wzrostowa w ciągu tego ostatnich czterech tygodni, ona także była robiona na bardzo dużym wolumenie. Co to oznacza? To oznacza tu to, że tu mamy faktycznie bardzo duże zainteresowanie tym rynkiem. Co prawda platyna w tej chwili już trochę urosła, tak? To nie jest tak, że ten trend może być od razu szybki i mocny, dalej kontynuowany, bo im dalej w las, tym troszeczkę dłużej trwają te przerwy między tymi poszczególnymi kolejnymi falami wzrostowymi. Też zwiększa się tutaj zmienność, bardzo ważna rzecz. Ale tak, ja tu nie widzę żadnych oznak odwrócenia trendu na tym instrumencie. To, i to, co ja tutaj natomiast widzę, to początek jakiejś takiej konsolidacji. Słuchajcie, pewnie jakbyśmy sobie tutaj teraz obejrzeli tutaj może interwał tygodniowy, tak? Raptem jesteśmy, nie wiem, w pierwszym ewentualnym tygodniu korekty. Także ja przewiduję tutaj, że ta korekta przynajmniej jeszcze powinna tak z dwa trzy tygodnie potrwać. I po tym okresie, tak, w ciągu tych najbliższych trzech tygodni, plus minus, bliżej tych trzech niż tygodnia, my powinniśmy zobaczyć kontynuację tego ruchu tutaj wzrostowego na platynie. Tak? To jak mówię, to jest to naprawdę mocny instrument z tych, których ja w tej chwili obserwuję. No tylko właśnie musi troszeczkę się teraz tutaj uspokoić, tak? Bo on jest rozgrzany do czerwoności, nawet jak sobie tutaj chyba dzisiaj sprawdzałem przed spotkaniem naszym, jak tam wygląda, chociaż nie, na, na platynie nie ma aż tak dużo, tak, tych kupujących w tej chwili, ani nie ma sprzedających, a szkoda, nie? Bo z reguły jak mamy trendy, to większość osób gra przeciwko trendowi, tak? Czyli jak coś rośnie, to większość sprzedaje i sromotnie na tym traci, a jak coś spada, to kupuje, tak? Przykład chyba w ostatnim czasie najlepszy to jest bawełna, nie? To jest taki instrument, gdzie tam notorycznie obserwuję, że ponad osiemdziesiąt procent ludzi jest na pozycjach długich, jak nie ma żadnych powodów, dlaczego ta bawełna ma, ma rosnąć. I tutaj podobnie z platyną będzie, tak? Czyli może tak, nie, nie, nie podobnie, ale ja tutaj oczekuję jakiejś konsolidacji i ruchu dalej, dalej w górę, tak? Czynniki fundamentalne, one nie uległy zmianie, czyli dość duże zapotrzebowanie ze strony przemysłu motoryzacyjnego, które w tej chwili jest zgłaszane na platynę po tym, jak Trump doszedł do władzy i zaczął wycofywać się tak powoli i na części z tych wszystkich programów ekologicznych. No i ewentualne zapotrzebowanie, bo platyna głównie jest wykorzystywana w przemyśle samochodowym, tak? To nie jest żaden metal szlachetny o takim przeznaczeniu jak na przykład złoto. Jest pod pewnym kątem metalem szlachetnym, bo na przykład też jest wykorzystywane przez jubilerów, tak? W branży jubilerskiej. Przy drogim złocie wtedy część osób na przykład, żeby sobie obniżyć koszty zakupu obrączek, jakiejś biżuterii, będzie wybierało platynę, co obecnie też widzimy, stąd zwiększone jej zapotrzebowanie.
Ok, jesteśmy już po pierwszej okazji, przed nami druga okazja. Napisz mi teraz w komentarzu, co myślisz o platynie. Czy brałeś ją pod uwagę, czy ją w ogóle obserwujesz? Czy kiedyś inwestowałeś na platynie? Jest to naprawdę bardzo ciekawy instrument, który w tej chwili jest u mnie w top trzy bardzo ważnych instrumentów, które warto śledzić, bo możemy mieć tam kontynuację trendu. Także serdecznie chciałbym Cię przy okazji zaprosić do zapoznania się z moją usługą śledzenia portfela. Jeżeli chciałbyś wiedzieć, jak ja na bieżąco inwestuję, kiedy otwieram, kiedy zamykam pozycję, to serdecznie zapraszam do skorzystania z tej usługi. Teraz tutaj widzisz, w jaki sposób możesz znaleźć tą usługę. Link także do opisu tej usługi znajdziesz pod filmem. Kliknij, zapoznaj się i zapraszam. A teraz zapraszam do drugiej bardzo fajnej, ciekawej okazji inwestycyjnej. Jest to instrument, który już jakiś czas śledzę, ale on w tej chwili też wykazuje bardzo dużą trendowość i bardzo dużą szansę na wzrosty, zwłaszcza w kontekście całej rewolucji A I, która w tej chwili się dzieje, bo bez tego metalu, już zdradzam troszeczkę, nie da się tej rewolucji tutaj przeprowadzić. Także serdecznie zapraszam Ciebie do obejrzenia tej drugiej ciekawej okazji.
Instrument, który tutaj też myślę, że warto obserwować cały czas, tak, który jest według mnie bardzo ciekawym instrumentem, to jest miedź. Tak. Ja o miedzi mówiłem już chyba dwa miesiące temu, tak, że miedź jest takim instrumentem, który ma potencjał do wzrostów, ale ona cały czas jest w konsolidacji tutaj. Nie? Obserwujemy miedź w konsolidacji i już trochę ta konsolidacja trwa, tak jakby na nią nie, nie, nie spojrzeć, tak, ta konsolidacja po tych ostatnich wzrostach tutaj, tak, to już jest trzeci tydzień, który się teraz zaczął. Także myślę, że ona powolutku dojrzewa do tego, żeby dalej zaczęła rosnąć, no chyba że ta konsolidacja dalej będzie się ciągła, nie wiem. Jak ja widzę tutaj taką konsolidację też dość duże jest zainteresowanie tą, jest duże zainteresowanie tą miedzią, to uważam, że jest szansa na to, że no, w najbliższym czasie możemy wybić w górę, tak? Czyli gdzieś tam wybijemy z tej konsolidacji, która jest tutaj i miedź gdzieś tam zacznie rosnąć. Główne powody to są takie, że słuchajcie, zmieniły się trochę dysproporcje na rynku miedzi. Jeżeli chodzi o to, gdzie w tej chwili te, ta miedź jest składowana, na przykład w tej chwili z racji tego, że Amerykanie gdzieś tam oczekują, tak, podwyżki ceł na miedź, no to dość dużo sprzedawców miedzi poprzenosiło swoje zapasy na przykład do, do Stanów Zjednoczonych, tak? Także ogólnie na świecie tej miedzi nie ma za dużo. Popyt cały czas rośnie, tak? Głównie rozwój sztucznej inteligencji, o, o której ostatnio się nie mówi, ale to się cały czas wszystko rozwija. To będzie miało bardzo duży wpływ na duże zapotrzebowanie na przykład na nowe źródła energii, tak? Czyli jakieś miejsca, gdzie się tę energię produkuje, na jakieś centra tutaj obliczeniowe, tak? Bo ta sztuczna inteligencja musi na podstawie czegoś działać. Do tego wszystkiego jest potrzebna miedź.
No i same cła, tak, które jeżeli by Trump wprowadził, a cła, jakie tutaj miał, ma wprowadzić, czy miał wprowadzić na, ta, czy te, obłożyć je poszczególnymi krajami, to co zapowiedział podczas Liberation Day, to są zupełnie inne cła, jakie ewentualnie planują, planuje się wprowadzić na miedź. Tam w tej chwili trwa takie postępowanie antydumpingowe, już nie pamiętam, jak ono się dokładnie nazywa, ale ono zaczęło się w kwietniu i tam w tej chwili Amerykanie badają, czy czasami ci producenci amerykańscy miedzi nie tracą pieniędzy przez to, albo stają się mniej konkurencyjni, że inne kraje, tak na przykład Chiny, gdzieś tam nie wysyłają tej miedzi po zaniżonych cenach. No i skutkiem tego postępowania może być to, że ta miedź amerykańska, czy ta miedź sprowadzana do Ameryki zostanie obłożona cłem, w związku z tym no w ogóle wzrośnie jej cena. Tak? Także uważam, że miedź cały czas jest mega interesującym instrumentem i możemy zobaczyć w ciągu najbliższych miesięcy na niej wzrosty. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, czy nawet tygodni już w tej chwili. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Słuchajcie, sezonowość, tak? Tak jak mówiłem, że warto patrzeć na nią, to taka długookresowa sezonowość, wielo, wieloletnia. Często jak gdzieś tam dochodzimy do końca czerwca, to koniec czerwca jest takim miejscem, kiedy na miedzi jest wyznaczany taki roczny, lokalny dołek. Tak? I od tego okresu, czyli mniej więcej tam od końca czerwca do końca roku, miedź ma tendencję do, do wzrostu. Czasami są to większe wzrosty, czasami są to mniejsze wzrosty, tak? Ale generalnie teraz o, tendencja kilkumiesięczna do przodu jest raczej bardziej prowzrostowa niż prospadkowa.
Mam nadzieję, że ten drugi instrument także Cię mega zainteresował. Napisz mi w komentarzu, czy w ogóle go brałeś pod uwagę, czy miałeś już jakieś pozycje na tym instrumencie. Przypomnę jeszcze raz o zapisie na webinar. Jak nie wiesz, jak zamieniać takie okazje na konkretne wyniki, zapraszam także do ewentualnie do śledzenia mojego portfela. No i nie zapomnij o subskrypcji mojego kanału. Dlaczego? Bo to już jest ostatni raz, kiedy oglądasz zapis moich wcześniejszych webinarów. Od przyszłego miesiąca będę prowadził tutaj takie live spotkania, gdzie nie dość, że będę wskazywał ciekawe okazje, to także będę odpowiadał na Twoje pytania dotyczące samego mojego procesu inwestycyjnego, a także będę mówił więcej o innych instrumentach, które też są bardzo często ciekawe, no ale z racji tutaj ograniczonej formuły prowadzenia tych filmów nie jestem w stanie o wszystkich opowiedzieć. Także serdecznie zapraszam do subskrypcji. Życzę Tobie oczywiście bardzo dobrych wyników inwestycyjnych i pilnuj tych instrumentów, śledzie, co się na nich dzieje, bo może faktycznie to będą te, które dadzą Ci najwięcej pieniędzy zarobić w tym roku. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo, pozdrawiam i do usłyszenia.